Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości! Witamy sprzed kolejnego lokalu, który będziemy testować. E, razem tutaj, jak widzicie, z Marcinem.
Siema.
Poznańskim dzikiem.
Dzisiaj nasz wybór padł na Pizza Place. Ja trochę może to się schylę, żebyś Majku mógł pokazać logo. Wiedzieliśmy wcześniej o istnieniu tego lokalu, ale przez polecenie od użytkownika kryjącego się pod nickiem Mary Zombie bardziej zostało to jakby nasza uwaga zwrócona na niego i pomyśleliśmy, że akurat to jest, będzie dobry materiał, dobry film, aby tutaj z Marcinem to skonsumować i zrobimy to na takiej zasadzie, jak robiliśmy kiedyś pizzę z Carolina Reaper z Pac-Man, czyli no nie zobaczycie nas tu w lokalu, czyli za chwileczkę zobaczycie nas już z naszego studia.
Pacmana, tak. Jedynie tylko dopowiem, że interesuje nas tutaj pizza o nazwie Nagaland, w której skład znajduje się jalapeno, piri piri i naga jolokia.
Dobrze, nie, nie, nie przedłużamy, w sumie ja nie przedłużam i załatwiamy tą sprawę, zamawiamy i widzicie nas za chwileczkę ze studia tak zwanego. No to jesteśmy już na miejscu i zabieramy się za konsumpcję w sumie. No tutaj postaramy się Wam pokazać. Może Majku, pokażesz, jak się prezentuje ta pizza?
Tak, i oczywiście powiem jej wymiar. Ona ma trzydzieści centymetrów. Kosztowała nas trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Tutaj teraz za chwilę paragon się pojawi. Eee, no i oczywiście poprosiliśmy, żeby to było jakoś tak w miarę podkręcone, nie? Nie wiadomo, co mogliby uzyskać z
Mhm.
No właśnie.
tego, zaraz się dowiemy.
Co się udało zrobić, nie?
Mhm. No dobrze. Wzięliśmy opcję na cienkim cieście.
Tak, bo się pytali, czy grube, czy cienkie.
Tak.
No wzięliśmy cienkie, no.
Widzieliście, jak Mike pokazywał, na pewno widzieć tu całe papryczki.
Widać posypkę na pewno, nie?
Mhm.
Takie drobinki, jakby pieprzu cayenne czy czegoś, może to z, właśnie z...
Mhm.
No.
W zapachu czuć, że troszeczkę momentami jakby się przybijały papryki, ale właśnie nawet nie cały czas.
Bardziej jak wieźliśmy ją, to mi się tak bardziej paprykami.
Mhm.
Tak.
Teraz jak ostygła troszkę, to...
No.
Yy, tutaj u Marcinek widocznie jakieś jalapeno bardziej chyba widać tutaj.
Tak, ale pani u mnie jest jakaś, u mnie jest jakaś inna, nie?
U Majka jest ładnie.
<laughs>
<laughs>
U Majka fajnie jest właśnie to.
A u mnie trochę taka posypka wędzona, wędzona nawet, nie? Czyli takie...
Dobrze, pochyla, pochylamy się nad tym, czas najwyższy w takim razie konsumować.
No.
Dobrego apetytu w takim razie życzę
Dobrego.
Dobrego.
i, i sprawdzimy, jak pizza Place, bo cieńka.
Ale patrz, jak stoi dobrze.
<laughs> mm. Mm.
Oj.
Ojej.
Tu jest szyneczki dużo.
Szczypia.
Ojej.
Szczypie.
Mhm.
O kurde, posypka szczypia, no.
Tego salami.
Ewidentnie. Mocna.
No jest pikantność, nawet ostrość to jest.
Ej, no jestem w szoku.
Ostrość. No.
Rozlewa mi się po ustach.
No.
Tak mnie nastawiliście <laughs> sceptycznie, że tak będzie tak. Ej.
No.
Chyba to się zaczyna na to brać, bo pali.
No. Jest robota.
Mm.
Robiona. O, gorzkość nawet poczułem już, jak przełknąłem taki większy kawałek.
Ja czuję chyba kwas jalapeno, goryczka papryk też się miesza. Zaczynają mi szczypać usta mocno.
Tak konserwowych papryk.
Oj.
Mm.
Czyżby najostrzejsza pizza w Poznaniu? Papa, nawet papa na Karolinie nie miał takiej mocy przecież, gdzie jeden kawałek już jest, jest, jest ciężki do zjedzenia.
No.
Czkawkę mam.
Tam wyszło na lajcie.
No.
Ale papryki. Mm.
I naprawdę jest mocny ten jeden kawałek. Już jeden kawałek, ja, kurde.
Ale tego to dowalili tej.
Ja ostatnio unikałem jedzenia po Big Daddy, unikałem, w pierwszej wizycie w Big Daddy unikałem takich rzeczy, które no wiedziałem, że będą na tyle ostre, że mnie wykoleją.
No. No.
Bo wiadomo, ekstrakty, takie sprawy. Nie tylko, ale też ekstrakty, sprawy.
No.
No ja.
A tutaj, no...
No i nie masz przez to treningu odpowiedniego.
Nie spodziewali, zakładaliśmy, że no ostre czy nie ostre, jak to wyjdzie, ale no na pewno nie tak, żeby na przykład mnie najsłabszego z tego grona tutaj, żeby to wykoleiło.
No.
No na razie nie czuję, że miałby wykoleić, ale jeżeli mam czkawkę, nie, nie skończywszy jeszcze pierwszego kawałka na dobrą sprawę, może być ciężko.
Jestem pozytywnie zaskoczony.
Ja mega.
No.
Nawet mimo, że się odczuwa tą całą gorycz, ten kwas, to nawet nie najgorzej smakuje ogólnie.
I dużo tych konserwowych takich czuję nut.
No czuję kwaśność od jalapeno.
Mhm.
No właśnie, taki.
No, głównie to.
Ja nawet tak trochę coś jakby lekko spopielonego teraz poczułem, jak jem.
Mm. Ta posypka paprykowa tak smakuje.
Ja tu do was przyjechałem na, na sobotni podwieczorek taki,
Mm.
No.
a tu będzie rzeźnia może.
Kurde, a my tu na pusty żołądek, nie Marcinku, nie?
<laughs>
Bo to nasz obiad, myśleliśmy, a dobra, to sobie obiedzik, spoko, będzie dobrze, a.
Nie no, ja, ja, ja trochę jadam, ale bez przesady, nie, nie.
Aha. No to ja na pusty praktycznie, no.
Nie spodziewałem się czegoś takiego.
Ja też nie, no. Usta mam powalone.
Ale jak u mnie się unormowało trochę to ostrość, już tak jest na...
No. No miałem też pierwszy kawałek, jakiś szok. Drugi już jem, nie?
U mnie po trakcie jedzenia rozpala, jest to może lekko problematyczne, ale przynajmniej po tym pierwszym miałem tak, że jak zrobiłem przerwę, to inaczej niż standardowo, że ta ostrość się wzmacniała, tylko uspokoiła się właśnie po zjedzeniu już.
Mm. No. No.
Co jest raczej rzadkie. Dobra, zaczynam trzeci kawałek i teraz to tak wzmacnia wrażenie z drugiego, że pali w ustach, czy w język, przepraszam.
Pali, pali.
No mnie bardziej usta dostałem.
U mnie lewe oko znowu zaczyna <laughs> się odzywać.
O kurde. Jak jest lewe oko, znaczy, że jest naprawdę ostro.
Mm.
<laughs>
Nie, naprawdę robię robotę, nie?
No.
Jak tak się...
Ten trzeci kawałek już taki mocno pieprzny, taki mi się wydaje. Już czuję się, jakbym ja bardziej czuję brak smaku taki.
Panowie. To jednak powiem tak, dobrze nie wzięliśmy na grubym. Bo na grubym byśmy się zmęczyli, byśmy tego nie zjedli jeszcze tej pizzy.
Mm. Mm.
Będę, będę kichał.
Ale papryki też czuję.
Mi w nos weszło.
Ja przy pierwszym bardzo mocno paprykowość czułem.
Już zaczynają się schody u mnie. Trzeci kawałek to już tak smakowo mam wrażenie, że coś, coś już nie gra. Nie wiem, czy akurat taki wyszedł ten kawałek, czy już moje jama ustna tak dostała, ale czuję się, jakbym miał jakąś spopieloną deseczkę trochę.
Może więcej posypki tam dostałeś.
Mm.
Pali strasznie, panowie, w ustach, naprawdę.
Mi na razie, brzuch na razie spokój. Chodzi o brzuch. Jest okej, ale na usta to tak, jak mówi Mike. To jest dramat. I teraz czuję typowo pieprzyna, ta posypka robi robotę teraz czuję w tym momencie u mnie.
No, ta posypka, no.
Mm.
A to to jest, mówisz? Ta posypka?
Chyba na pewno jedna loka chyba.
Aha.
No ładnie. Mm.
No tutaj widzę tą posypkę chyba, nie?
No, a ja mam wszędzie cały, cały, cały ten kolor tego to wszystko widać, tę posypkę. Takie czarno-brązowe elementy.
Tak. To ja się cieszę, że to w domu nagrywamy, bo w lokalu nie chciał czegoś takiego jeść.
O, bo...
Oczywiście mówię za siebie, bo panowie wiadomo, Big Daddy, te sprawy w lokalu, ale ja się cieszę.
O, o Jezu, pali. Pali tak, że mam problemy, żeby przełykać.
Nie, to jeszcze przełykanie luz, ale pożar mam w ustach.
No, kurde, no nie spodziewałem się.
Czwarty kawałek czuję jakieś resztki smaku z tego, czuję, że smak jest dobry, ale popiół z poprzedniego kawałka tak mi opanował usta, że bierze górę nad wszystkim.
O, no to, no to...
Jezu, w ustach jest dramat.
No bardzo, jest ciężko, w cholerę. Ach.
A ja pierdolę.
No.
No jest, jest ciężko, naprawdę. Ej, ja się czuję już że teraz jak na budze, nie? Po trzecim kawałku się stało jak na budze, że jest prawie nie do zjedzenia.
Ja muszę zjeść, bo komentarze były hejterskie na mnie, że wysiadam to.
Mm.
Muszę pokazać teraz ja klasę.
Dokładnie.
<laughs>
Ja nie wiem, czy to zjem.
No mi jest ciężko, no. U mnie jest ciężko już. Czwarty kawałek, kurwa, już go tak męczy, mnie tak pali wszystko w ustach, że już jest jak na budze.
No takie właśnie.
Brzuch na razie luz, ale ten czwarty kawałek to już jest taki ból na języku, że
No, dokładnie.
łzy mi lecą.
Dokładnie to samo mam. Było w języku, było w całej jamie ustnej, że nie mogę przemierać już w ustach. Bezapelacyjnie jesteśmy panie w stanie powiedzieć, że najostrzejsza pizza w Poznaniu. Na, na, nawet, kurde, na, śmieszny Pac-Man na Karolinie nie jest tak mocny.
No ten Pac-Man to był spacerek.
O.
A mnie było w ogóle...
No, to każdy z nas no, no, zjadł na lajcie, a tutaj, a tutaj naprawdę.
No.
Nie pasuje, ja zjem później tą resztę.
Od, od czasu bungi pizzy nie jadłem tego tej pizzy.
Czy możemy uznać te końcówki za zjedzone? Dla mnie takie są zasłucha.
Oczywiście, że tak. Marcinie, zresztą to nie są zawody.
No.
No.
To jest recenzja. A moja recenzja jest taka, że ja...
Zobaczcie, ja sobie.
Ja jestem zmasakrowany.
To pan, panowie, można to powiedzieć, że to jest wyzwanie na pewno, nie? Pełną gębą.
Ale...
No.
Że to nie jest spotkanie, to jest, to jest wyzwanie na pewno będzie, nie?
Jestem odrealniony.
Mm.
Ja ci nie powiem już nic.
<laughs> Jak to ładnie kiedyś jesteś piany ostrością.
<coughs> Tak.
<laughs>
Ja na razie dziękuję.
Widzieliście za mną samej.
Na później.
Odwiesił rękawice na kołek.
My walczymy.
Walczymy.
Jedziemy.
Walczcie panowie.
O Jezu.
Te papryki już taka, nie? Ja też przed czwartym miałem taki moment, że aż mi się gorzko zrobiło.
Kurna, ostatnio co roka, kurna, to naprawdę jest konkretnie, nie?
No, dla mnie chyba aż za konkretnie.
Fajnie, nie? Znaczy, nie fajnie, że nie zjadałem ogólnie, ale fajnie, że ostre, bo
No. Dziękujemy jeszcze raz za polecenie lokalu tej osobie. Kiedy obsługa nam życzyła powodzenia, to się śmiech, no, śmiechłem po prostu, nie?
salecik.
Mówię, no jak, nie, kurde, jakie powodzenia. A wy odwalili to taką robotę, że no, klękajcie narody, nie?
Kurde, tak powiem ci szczerze, że tak jak ktoś by sobie przyszedł z marszu i to zamówił, kawałek i nie zje.
No.
Naprawdę jest gnój.
No jak mówię, naprawdę to jest dla sprawionych ludzi.
Dobra, teraz tak.
Tu z lodówki dla ciebie, a tu moje.
Takie dobre, zimne. Popicie, o Jezu, jak teraz zapotęgowało popicie. Jezu, jak pali, ja nie wiem, to jest kawałka.
Ja poczekam z tym popijaniem.
O, jak gnój.
Ale po późnym czasie. Pi, pi.
Dlatego, że jest lodowate. Ta papryka to jest najprawdopodobniej piri piri z tego co widzę na tej kawałku. Jak chodzi o długość i rozmiar.
Nie chcę popijać, bo wiem, że będzie gnój.
No. To jest naprawdę na poziomie, to jest praktycznie na poziomie bungi z, z Wrocławia, nie?
Muszę się smarknąć.
To, to niewiele ustępuje. No bo jakbyśmy wzięli na grubym, to byśmy powiedzieli, że to jest dokładnie to samo moc.
O. Chyba tak, ale tu inaczej.
Tylko że tutaj nie ma tej słodyczy, tylko że tu nie ma tej słodyczy, co bunga oferowała.
Ale smakowe, smakowo gorzej wypada. Bunga była lepsza, bo przy tej mocy była też fajnie smakowo.
Tu nie ma smaku według.
To też jest, to też jest fajna smakowo, ale chyba zależy na jakim kawałku ile tego.
Tu tu czuć przewędzone papryki mocno, taką gorycz papryk.
Tak.
O, par gorycz papryk tu jest. No.
Ale ten... To salami fajnie czuć to, co tam jest.
Nie piję.
Mm.
Pomęczę się jeszcze chwilę.
Pomyśl, poczekaj, aż ci zejdzie. Właśnie to jest fajne, jest coś tam powiedzieć w moim odczuciu, że... Raz jak zrobiłem przerwę, to czuję, że ta przerwa pomaga, a nie, że ta ostrość się wzmacnia.
No.
I to bardziej mi kasuje. Tym bardziej fajnie mi wypić mleko, żeby uratować ewentualnie brzuch, jakby się coś miało pojawić.
No.
Przepraszam, ja bez sensu pewnie teraz mówię, ale jestem pijany ostrością, jak to Marcin wcześniej powiedział.
E, ale ogólnie, no... Ta pizza nie ma smakować, ona jest zrobiona, żeby napierdzielać, nie?
Nie ma smaku.
Ta pizza oferuje taką moc, że...
Wiesz, ale, ale przy tym, przy tej mocy też pojawiają się akcenty, gdzie czuć, że to dobrze smakuje, tylko po prostu jak jest, trafi się na kawałek z tą posypką, nie wiem, albo trafiłem ten trzeci kawałek na taką tyle tej posypki, albo ta ostrość poprzednich kawałków już tak mi otępiła yy, odczucia, yy, możliwości
Ja...
Jedno i drugie.
odczuwania smaku, albo jedno i drugie, że no tak to wygląda. Więc myślę, że
Tam było widać salami, ale ja tego salami nie czułem w ogóle, żeby to było salami.
Ja na początku, może przy pierwszym kawałku.
ja na pierwszym, pierwszy gryz najmocniej czułem to salami, to zajebiście smakowało.
Ja, ja tam różnicy czuję oprócz totalnego palenia i tej go, gorzkości tej posypki. No, tak, ja kończę, ale...
U mnie się uspokaja, muszę powiedzieć, tak po czasie.
Aha. Ale oczy widzę zaszklone.
Pali, ale oczy mam zaszklone, no.
Mhm.
Mike już też mi mówiłem zaszklone.
No.
Miał być spacerek, a
No właśnie.
Mm.
<laughs> mieliśmy sobie podwieczorek zrobić.
Nie spodziewaliśmy się nawet, proszę, że prosimy o maksymalne podkręcenie, coś takiego dostaniemy.
Mm.
Bo może zdradzimy, że z Majkiem, nam się wydaje z Majkiem, że jedliśmy już kiedyś, na, na wynos braliśmy e, tą pizzę.
No, na telefon.
Na telefon, przepraszam, na telefon do pracy.
Do pracy. Ale z innej placówki. Tej to jest no, w innym końcu Poznania.
Mm. I po tym, ale dopiero sobie skojarzyliśmy to dopiero dzisiaj w dniu nagrywania.
Mm.
E, pokojarzyliśmy jakoś.
To może tam, tam w ogóle chyba...
Mike pokojarzył.
To tam raczej chyba nie dali w ogóle nagiej olotki, bo tam ta pizza w ogóle nie miała mocy, a ta to jest jakieś ekstremum.
O. Mm. Dopiero dzisiaj Mike pokojarzył nazwę, że tak go olśniło.
No.
Zaraz, że Pizza Place, że...
Znaczy, to ja wiedziałem, że...
Zobaczyliśmy.
No, o pizza Place, że wiedziałem, tylko nie, nie pamiętam, jaką pizzę zamawialiśmy.
Przepiję.
Mm.
Wlej sobie, jak chcesz.
A nie, nie, że potrzebuję. Zjadłem to już jest git, jak widzicie.
Kurde, ja nie wiem, ja, ja bym tak może tu pomyślał jeszcze o tym, nie wiem, nie wiem, może głupoty, ale czy tu by nawet pod tą pizzę jakiegoś oświadczenia nie podpisać, bo naprawdę tu tak jak ktoś jak przyjdzie sobie zamówi, a dobra, ostra pizza, to jest jeden kawałek jest zamieciony według mnie.
Ale ktoś to nie jest sprawiony.
No mówię, nie?
No, no.
Bo to tak jak ktoś...
Wejdziesz sobie z lokalu, nie wiem, z dziewczyną pójdziesz na obiad, mówi, a dobra, zjem sobie dzisiaj ostrą, nie?
Jeśli nie poprosi o pokręcenie, to nie wiem, nie?
Wiesz co, mi się wydaje, że tutaj dlatego, że Mike wspomniał, że
No właśnie.
No.
była naprawdę od serca mocna, no nie?
No.
No.
To może. A to w sumie, no to też racja, no może faktycznie.
Możliwe, że to miało znaczenie.
No bo tak jakby właśnie, jak my nie, nie prosiliśmy od serca, gdzie zabraliśmy yy, właśnie online, to kurna nie było takiej mocy w ogóle, to się nie, nie umywało, nie?
No.
Co panowie, to chyba trzeba polecić zdecydowanie, nie?
Tego się nie spodziewaliśmy, ale to naprawdę polecamy, to srogo.
Polecamy.
Polecam.
Nagalanda z Pizza Place w Nagłowskiej.
Tak jest. W Leclercu.
Tak.
W każdym razie ta placówka tam tak wykonała taką pizzę.
Tak. Pizza,
I...
Po, potargała nas.
która naprawdę...
Bo jeszcze są placówki inne, nie wiem, czy wspomnieliśmy.
Tak, no jeszcze, jeszcze w Poznaniu jest jeszcze jedna, a tak szczególnie w Wielkopolsce są dwie, czyli łącznie są cztery placówki.
Aha. Wiadomo, w każdej placówce może być inaczej, ale z tej konkretnej tutaj tak dostaliśmy.
No. I właśnie do tej konkretnej mieliśmy polecenie.
Dobrze, no to chyba tyle na ten, jak chodzi o ten materiał.
Tak.
Jak widzicie, zjedliśmy bardzo mocno, ale już jesteśmy, doszliśmy do siebie, widzę, mam wrażenie.
Dokładnie. O.
Co najważniejsze. Słuchajcie, no jeśli ktoś chce się sprawdzić, to my bardzo tutaj polecamy.
Polecamy.
Tak, kolejne ciekawe miejsce w Poznaniu, naprawdę na takiej ostrej mapie.
Dokładnie. Tylko zaznaczamy, że najlepiej właśnie w tej konkretnej placówce i poprosić, że właśnie dali ostrość od serca i myślę, że otrzyma, jest duża szansa, że otrzymacie te same wrażenia, co my.
Tak.
Dobrze, nie przedłużamy w takim razie, widzimy się na kolejnych filmach. See ya!
Bajo.